Witam Was bardzo serdecznie w politycznym przeglądzie tweetów. W zeszłym tygodniu na polskim Twitterze mówiło się między innymi o Marszu Wolności Platformy Obywatelskiej, maturze Bronisława Komorowskiego oraz odejściu Marka Magierowskiego z kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy. Komorowski przyznaje się, że ściągał na maturze z matematyki.
Były prezydent Bronisław Komorowski w naszym studiu. To jak poszła matematyka na maturze?
A matematyka poszła bardzo dobrze dzięki bardzo, tak powiem, solidarnej współpracy z kolegami i koleżankami, ale także nie ukrywam, pomogł, pomogli na, na, nauczyciele.
Mm.
No i zdałem tę matematykę, a po latach, wie pan, a wie pan, a po, da, różne, różne rzeczy były, ale najważniejsze jest to, że po wielu, wielu latach yy, nauczycielką od matematyki, której się najbardziej, tak powiem, obawiałem zawsze i chyba słusznie, okazała się być późniejsza żona mojego kolegi z obozu internowania, Witka Chodakiewicza.
I były kanapki, a w kanapkach niespodzianki.
Bronisław Komorowski robi co może, by go nie traktować serio. Kiedyś przyznał, że magisterkę pisał jedenaście dni z żoną i teściem. Dziś o ściąganiu na maturze. Gdyby chodziło o obecnego prezydenta, to ta matematyczka dziś miałaby jedynkę w faktach, a jutro okładkowy wywiad w wysokich obcasach. Były prezydent Polski Bronisław Komorowski zdobył wykształcenie dzięki oszustwu? Nie ma tematu. Co innego jakby jadł sałatkę w Sejmie. Marek Magierowski odchodzi z kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy. Zastąpi go poseł PiS Krzysztof Łapiński. Ludzie zmieniają poglądy. Marek Magierowski w dwa tysiące czternastym roku. Nie chcę pięciuset złotych jałmużny od prezesa Kaczyńskiego na drugie dziecko. Chcę, żeby państwo mi obniżyło podatki o pięćset złotych. Radość twardego jądra po rezygnacji Marka Magierowskiego to dowód na brak wiedzy, że do zwycięstwa prezydenta Andrzeja Dudy w dwa tysiące dwudziestym roku trzeba nie trzydziestu pięciu procent, a pięćdziesięciu procent głosujących. Magierowski sensownie potrafił wytłumaczyć prawie wszystko na korzyść szefa, nawet gdy wiedział, że mówi to, w co sam nie wierzy. szóstego maja odbył się Marsz Wolności. Ciężarówki wiozące sceny, dziesiątki kamer, a wszystko dla Marszu Wolności Platformy Obywatelskiej. T V N stanął na wysokości zadania. Po co właściwie ludzie poszli na ten marsz? Posłuchajmy kilku wypowiedzi.
Nie ma dzisiaj w Polsce wolności.
A pewnie, że nie. Nie zauważył pan?
Mocna teza, dla wielu trudna do uzasadnienia. Dlaczego pan tak uważa?
Nie wiem.
Przyszedł pan na protest przeci- bronić wolności. To chyba uważa pan, że jest zagrożona.
No raczej tak.
A co najbardziej się panu nie podoba dzisiaj w Polsce?
Te rządy to, to, totalitarne. Nie wiem. To mi nie odpowiada.
A panowie, dlaczego przyszli na marsz?
Bo bardzo nie lubimy PiSu.
Ktoś powie...
Starczy.
Wystarczy.
Radykałów.
A to hasło wolności?
Wolność, ja jestem i tak człowiekiem wolnym.
Czyli nie brakuje nam wolności w kraju.
Mnie nie brakuje, osobiście. A w kraju pewnie brakuje.
To, czyli to jest tylko taka złość na to Prawo i Sprawiedliwość.
Tak bardzo nie lubię, oni są bardzo brzydcy.
A kto powinien ich zastąpić?
Ja.
Pan. Dziękuję.
Oczywiście emocje budziła również frekwencja. Ze sceny liderzy P O krzyczą o ponad stu tysiącach, a w T V N dwadzieścia cztery w tym samym czasie taki obrazek live. Samo się komentuje. W zgromadzeniu w kulminacyjnym momencie uczestniczyło około dwunastu tysięcy osób. Trwa odpływ ludzi z Placu Konstytucji. Dominika Wielowiejska. Miliona, o którym wspomniał niegdyś Grzegorz Schetyna, nie było, ale policja ze swoimi dwunastoma tysiącami też jest zabawna. Gazeta Wyborcza napisała, na Placu Bankowym zebrało się około siedmiu do dziesięciu tysięcy osób. Przyjechali ludzie z całej Polski. Znaczy policja przeszacowała? Zostawmy już w spokoju wczorajszy cyrk P O. Czas obniżyć podatki, wzmocnić armię i rozliczyć afery. To najlepsza odpowiedź na ich hipokryzję. Bronio mówi w T V N, że prezydent Andrzej Duda przynosi wstyd Polsce.
Chodź, szogunie też.
Konstytucja trzeciego maja, więcej niż konstytucja. To była bitwa ideowa o Polskę europejską. Wtedy straconą, odzyskaną w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, znowu zagrożoną. Wygląda na to, że zbyt długie przebywanie na brukselskich salonach powoduje luki w znajomości podstaw historii. To drugiej R P europośle nie było? To był test kompetencji i poseł Lewandowski zdał. Może przejść do Nowoczesnej. Specjalnie dla tych, którzy mieli wątpliwości, czy Grzegorz Schetyna powiedział, Polacy muszą więcej pracować.
To znaczy Polacy muszą więcej pracować, bo też będzie i oczywiście staniemy do takiej otwartej rozmowy w sprawie urealnienia wieku przechodzenia na emeryturę.
Pewnie się zastanawiacie, co to znaczy urealnienie wieku emerytalnego.
Urealnić to znaczy urealnić.
We Francji odbyły się wybory prezydenckie. Najpierw mieliśmy debatę. Le Pen. Francja i tak będzie rządzona przez kobietę. Albo będę to ja, albo kanclerz Merkel. To oprócz Hollande junior zostanie w pamięci. Kandydat Macron właśnie powiedział w debacie z Le Pen, że młodzi muzułmanie się radykalizują, bo są chorzy psychicznie. Biedna Francja. Macron wygrał wybory prezydenckie we Francji. O dziwo w Calais Macron przegrał tylko czterdzieści trzy procent do pięćdziesięciu siedmiu procent. We Francji wygrała opcja, żeby było jak było. Świadomie zagłosowali za kolejnymi zamachami. To masochizm polityczny.
Nie będę im współczuć. Przykład zachowania typu Targowickiego, euforia posłów P O po zwycięstwie Macrona, który zapowiada nałożenie na Polskę sankcji. Wybory we Francji i wybór Macrona to przykład, jak media mogą wykreować kogoś bezbarwnego w krótkim czasie. Jeśli Ryszard Petru zna francuski, to może pomyśleć o karierze we Francji. Skoro Macron został prezydentem, to i Petru może tam daleko zajść. Mateusz Kijowski się zdenerwował.
Co robi opozycja? Kłóci się, spiera, dyskutuje, czyje będzie na wierzchu. Dosyć tego. Przestałem być miły.
Jedź w góry, zechciej zjeść prawdziwego oscypka. Dowiedz się, że Unia Europejska dała zakaz na oscypki w stu procentach z owczego mleka i są sześćdziesięcio-czterdziestoprocentowe. Mucha znów błysnęła intelektem.
Dzisiejsza partia rządząca uważa, że rządzenie większościowe i przegłosowywanie większościowe to jest demokracja, to jest bolszewizm.
Logika posłanki Muchy. Jak słuszna większość uchwala ustawę, to jest demokracja. Jak niesłuszna większość uchwala ustawę, to jest bolszewizm. Czas zapomnieć o aferach P O.
Ja to robię.
A nie sądzi pan, że ludzie pamiętają jeszcze, co robiła Platforma Obywatelska i że nie dotrzymywała bardzo często słowa? czterdzieści sekund mamy.
Część pamięta, ale, ale, ale wie pan, też pamiętam, tak.
Część pamięta. A pan pamięta? Panie profesorze, pamięta pan? I trudno byłoby pana, pana głosować na nich.
Natomiast wie pan, natomiast jakbyś, jakbyśmy zbyt długo wszystko pamiętali, to byśmy zwariowali. Dzięki temu funkcjonujemy, jesteśmy normalni, że nasz mózg ma umiejętność zapominania.
Dobra pamięć. Dobra pamięć to taka, która pozwala zapomnieć.
Dokładnie tak.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę, panie profesorze.
Mateusz Kijowski w końcu powiedział, jak jest.
Jeżeli popatrzymy, policzymy, mam nadzieję, że to będzie widoczne w audycie, które się zbliża w najbliższym czasie. Patrzymy, ile pieniędzy kto wyjął, w jaki sposób, w jakiej formie, to się okaże, że wcale nie byłem tym, który wyjął najwięcej.
Jest nowa opinia grafologów w sprawie teczki T W Bolka. Podobno biegli stwierdzili, że to nie pismo Bolka, tylko Lecha Wałęsy. Hmm, to jeszcze o niczym nie świadczy. Pan Żakowski to wyjaśni.
Nawet jeżeli Bolek to był Wałęsa, to Wałęsa z całą pewnością nie jest Bolkiem.
Neumann o kosztach pomysłów P O.
I to mamy dzisiaj.
A ktoś policzył w Platformie Obywatelskiej już, ile kosztowałyby obiecywane przez Grzegorza Schetynę trzynastki dla emerytów i rozszerzenie programu pięćset plus?
Policzymy i pokażemy dokładne rozwiązania w kampanii wyborczej. Myślę, że nawet szybciej.
A to nie jest tak, że liczy się, zanim się coś obiecuje?
Policzymy i pokażemy. Mówimy o polityce społecznej i nie radziłbym, żebyśmy rozmawiali o polityce społecznej jako o całości. Nie da się wyciągnąć.
Ale ja o tym właśnie rozmawiam, panie przewodniczący.
Nie, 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 nie. Pan mówi o dwóch pomysłach.
Rozumiem, jeśli pan mówi, jeśli pan mówi policzymy, to znaczy, że przyznaje pan, nie policzyliśmy do tej pory tego.
Pan mówi o dwóch pomysłach. My nie, nie. Poka- wiemy mniej więcej, ile, ile, ile potrzeba dzisiaj. Każdy, naprawdę każdy łatwo jest w stanie policzyć, ile to jest pieniędzy, bo to nie jest, bo to nie jest, <clears throat> bo to nie jest, bo to nie jest problem.
Czyli jeśli powiem, że to jest trzydzieści pięć miliardów złotych na te dwa pomysły, to się bardzo pomylę?
Myślę, że tak, pomyli się pan. Po, po, bardzo, ponieważ, ponieważ jeżeli przyjmiemy, jeżeli pokażemy to rozwiązanie, jakie ono jest w szczegółach, jakie ma też niesie konsekwencje budżetowe, ale też jak zmienimy politykę prospołeczną, jak zmienimy politykę prorodzinną, jak zmienimy politykę podatkową, to to będzie w całości musiało być rozpatrywane.
Bardzo? To ile to będzie?
Pozwoli pan nam, pozwoli, pozwoli pan nam, że będziemy, że
To ile to będzie? Proszę, proszę pani Krystynie w Mławie, panu Zbyszkowi w Pułtusku, czy w Wągrowcu panu Markowi powiedzieć, ile pieniędzy potrzeba, by znaleźć w budżecie, żeby te dwa projekty zrealizować?
pozwoli, poz, jeszcze raz mówię, pozwoli pan nam, że pokażemy cały program dotyczący polityki społecznej z wszystkimi wyliczeniami, jak przyjdzie na to czas.
Ja panu pozwolę, tylko pytanie, czy nasi słuchacze na to panu pozwolą i zrozumieją to, że pan nie chce odpowiedzieć na to pytanie.
Dzisiaj, dzisiaj jestem, jestem, jestem przekonany, że kiedy będzie kampania wyborcza i będziemy rozliczani z naszych obietnic także i pokażemy te, te wyliczenia, to nie będą to czcze słowa, tylko wyliczenia, bo mówimy, mówimy o, mówimy o kierunkach, mówimy o kierunkach polityki prospołecznej, prorodzinnej czy senioralnej, o której mówi Platforma.
Ale Grzegorz Schetyna nie mówił o tym w kampanii wyborczej, tylko mówił o tym w Sejmie, z mównicy sejmowej przy okazji dyskusji nad wotum nieufności dla rządu.
Piotr Misiło. Dzisiaj w Szczecinie gościmy oryginał Konstytucji z trzeciego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Kolejka na kilkadziesiąt minut. W Nowoczesnej bez zmian. Petru wycofany z pierwszej linii frontu, ale zawsze znajdzie się ktoś, kto trzyma poziom. Już widać na Twitterze, że dzieje się dokładnie to, co można było przewidzieć. Euroentuzjaści po wygranej Macrona będą udawać, że problemy zniknęły, bo dla euroentuzjastów nie są problemami imigracja, islam, socjalizm, biurokracja, tylko ruchy chcące rozwiązania powyższych problemów. Na koniec przedstawiam trzy najciekawsze tweety pana Janusza Piechocińskiego. Szczypior, koperek, natka pietruszki i bazylia to zioła, które najczęściej kupuje około osiemdziesiąt osiem procent Polaków. Facebook ma po pierwszym kwartale ponad trzy miliardy dolarów zysku. Badanie, aż u ponad jednej czwartej ochotników po wypiciu piwa zarejestrowano tachykardię zatokową, czyli przyspieszony rytm serca. I to wszystko, co na dzisiaj dla Was przygotowałem. Jeśli w przyszłym tygodniu natkniecie się na jakieś dziwne, śmieszne lub bulwersujące tweety, to jeśli chcecie, możecie udostępnić mi linki do tych tweetów na Twitterze, Facebooku lub w komentarzach pod tym nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do usłyszenia wkrótce.